Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was haul, drugi haul w sierpniu i ostatni, ponieważ sierpień nam się już kończy, jak wiecie, niestety. Chlip, chlip. Tak więc pokażę Wam moje sierpniowe nowości. I teraz tak, zacznę może od czegoś, co nie kupiłam sobie sama, a wygrałam to w konkursie na Facebooku. Jeżeli śledzicie mojego bloga i przede wszystkim śledzicie moje konto na Twitterze, to wiecie, że udało mi się wygrać w konkursie firmy Sleek na Facebooku właśnie i wygrałam lakiery do paznokci. Tych lakierów co prawda było 4, ale tak jak już pisałam na blogu, jeden był identyczny do tego lakieru, który ja mam z Catrice. Był taki lilakowy, <laughs> jeśli tak to można nazwać. Więc oddałam go po prostu koleżance, a sobie zatrzymałam te pozostałe trzy kolorki i odsyłam Was do notki właśnie na moim blogu. Oczywiście znajdziecie link do niej na dole w Dubidu, ponieważ tam są swatche tych kolorków, też kilka słów o tych lakierach, ale nie jest to jeszcze recenzja, na pewno na recenzję moją tych lakierów jest stosunkowo za wcześnie, ponieważ tak naprawdę miałam na paznokciach tylko ten turkusowy. Teraz sobie tą ostrą, żarówiastą pomarańczą pomalowałam paznokcie u stóp. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać na stopach te lakiery. Więc tak naprawdę recenzja będzie za jakiś czas, jeśli o nie chodzi. I teraz już przejdźmy może do moich takich zakupów, już naprawdę zakupów. Zacznę może od Allegro, bo z Allegro są dosłownie no parę rzeczy tak naprawdę. Przede wszystkim kupiłam sobie w końcu lakiery z LA Colors, trzy kolorki. Kupiłam je na Allegro, ponieważ tak naprawdę wyszły one cenowo podobnie jak gdybym zamówienie robiła na Cherry Culture, a nawet chyba wydaje mi się taniej, biorąc pod uwagę przesyłkę, ponieważ na Cherry Culture one w zależności od tego, z której kolekcji są albo po 2 dolary, albo po 1,5. Natomiast ja zamówiłam je na Allegro, wszystkie były po 7 zł, więc zamówiłam sobie trzy kolorki. Zamówiłam sobie błękit, o którym też jest moja ostatnia notka na blogu i też zachęcam do przeczytania tej notki. Tam jest swatch i widać go w świetle dziennym, bo teraz mamy troszeczkę sztuczne światło, bo jest już późno. Drugi kolorek to jest to, co aktualnie noszę na paznokciach, czyli Power Out Age numer 407. I to jest taki malinkowy kolor z mnóstwem drobinek różowych i fioletowych. No tutaj nie będzie tego za bardzo tak widać, ale <laughs> tak teraz mam na pazurkach.
I kupiłam sobie jeszcze po prostu brokat. To się nazywa Rainbow Glitter, czyli są po prostu tutaj drobinki, które mienią się wszystkimi kolorami tęczy tak naprawdę. I on wydaje się niby taki bardzo ciemny, ale to jest po prostu naprawdę tylko i wyłącznie brokat w lakierze. Musielibyśmy dać bardzo, bardzo dużo warstw tego lakieru, żeby mieć pełne krycie, więc to chyba bez sensu. To jest tylko dodatek do innych lakierów. I powiem Wam, że jak na razie naprawdę jestem tymi lakierami zachwycona. Świetna aplikacja, piękne kolory, świetna pigmentacja, no po prostu rewela, jeśli chodzi o mnie. Jeśli chodzi o trzymanie się i trwałość tych lakierów, to jeszcze tutaj nie będę się wypowiadać, bo mam podejrzenie, że inny produkt, którego użyłam, skiepścił mi trwałość tego lakieru. Ale to zobaczymy, jak się mi spisze ten lakier i wtedy będę mogła Wam powiedzieć, co o nich sądzę. Na Allegro zamówiłam sobie jeszcze jedną rzecz, tą samą w trzech egzemplarzach, czyli taki oto zmywacz do paznokci w gąbce. Tak, to, o czym ja Wam mówiłam chyba już jakiś czas temu, że bardzo chciałam taki zmywacz, dlatego że mi się dużo łatwiej zmywa wszelkiego rodzaju ozdoby i po prostu brokatowe lakiery. I dlatego, ponieważ nie mogłam na niego trafić gdzieś normalnie, postanowiłam zamówić go na Allegro. Ten, który ja mam, jest z firmy Donegal. Zamówiłam sobie trzy, ten akurat jest z gliceryną. Mam jeszcze jeden taki sam z gliceryną i jeszcze jeden chyba z rumiankiem. To, co mnie bardzo zaskoczyło w tych lakierach, w tych zmywaczach, to to, że jak otworzyłam go, to on tutaj był po prostu zapełniony po brzegi. To nie to, że ta gąbka była nasączona w środku, tylko on po prostu po brzegi zalany i on się wręcz wylewał, więc musiałam go po prostu odlać, bo inaczej nie byłabym w stanie włożyć tam palca, bo wszystko by mi bokami wypłynęło. Ale teraz już jest w porządku. Naprawdę świetna sprawa. Jeśli nie znaliście jeszcze takiego rozwiązania jak zmywacz w gąbce, to polecam, bo naprawdę super. I teraz kolejne zakupy, to były moje zakupy zeszłotygodniowe w Yves Rocher. Tak, poszliśmy z moim chłopakiem do Yves Rocher, ponieważ tak jak Wam już kiedyś mówiłam, on jest w klubie Yves Rocher, jakkolwiek to się nazywa. I ponieważ obchodził niedawno urodziny, więc przysłali mu zaproszenie po odbiór prezentu przy zakupach powyżej czegoś tam, już nie pamiętam nawet jakiej kwoty. Czy ogólnie przy zakupach jakoś tak. No więc prezentem był taki żel pod prysznic pojemności 200 ml o zapachu zielonej herbaty, czyli idealnie pasujący do tej wody toaletowej z Yves Rocher, którą ja mam. No i pachnie prawie identycznie, tylko że wydaje mi się, że jest bardziej intensywny i taki naprawdę bardziej męski, przynajmniej według mnie. No i za niego daliśmy symboliczny 1 grosz, jako że to niby ten prezent. A kupiliśmy taki zestawik. Ja go jeszcze nie odpakowywałam, nie miałam szansy go użyć. To jest To jest peeling morelowy, a to jest brzoskwiniowy żel pod prysznic w dość dużej pojemności, bo to jest chyba 400 ml. Tak, 400 ml. Wzięliśmy go, bo mi się spodobało opakowanie generalnie i chyba nie, nawet cenowo nie wypadał tak źle, bo razem za ten zestaw daliśmy 25 zł, gdzie sam ten peeling osobno kosztował 21, więc wydaje mi się, że cenowo ok. Jeszcze nie używałam, jak widzicie, cały czas jest w tej folii, więc jak użyję i będę miała jakieś refleksje na temat tych produktów, na pewno się z Wami podzielę. No i przy kasie pani nas namówiła na jeszcze dwie rzeczy. Chusteczki do demakijażu rumiankowe. Powiem Wam tak, gdyby nie mój chłopak i to, że finansował całe to wydarzenie, że się tak wyrażę, to w życiu bym sobie ich nie kupiła, bo są za drogie. 19 zł i to już chyba było po przecenie, czy 15 zł, coś w ten deseń, ale to było po przecenie, to ja się nawet wolę nie zastanawiać, ile one normalnie kosztują. 20 chusteczek, fakt faktem, pięknie pachną. One przypominają mi zapach jakiegoś kosmetyku z Avonu, jakiegoś kremu, ale nie mogę sobie teraz za Chiny Ludowe przypomnieć, co to było. Są zdecydowanie na pewno dużo bardziej nasączone niż takie normalne chusteczki, powiedzmy dla dzieci, których używam na co dzień. Ale wcale nie są delikatniejsze dla oczu i powiem Wam, że wręcz przeciwnie, nawet mnie te oczy po nich szczypały, więc czy taka rewelacja, no to jakoś nie jestem nimi zachwycona. No i ponieważ brakowało nam znowu, nie wiem, tam 2,50 do następnej pieczątki na karcie, pani zaproponowała maseczkę, więc wzięłam sobie maseczkę nawilżającą, z tego co pamiętam. Tak, nawilżającą maseczkę, też jest jeszcze nie używana, ale tak jak powiedziałam, jeżeli będę miała jakieś refleksje na temat tych produktów, na pewno się z Wami podzielę. No i teraz już taka stricte pielęgnacja i w zasadzie głównie włosy. <laughs> Zacznę może od czegoś, co szczerze mówiąc chyba nie było dobrym zakupem. Przynajmniej jakoś nie jestem tym produktem zachwycona. To jest odżywka dwufazowa z Fructis. Ja wzięłam sobie, co prawda do włosów farbowanych, niby już takowych nie mam, bo farbowałam swoje włosy w tym roku raz na samym początku, a jest sierpień, więc ta farba już dawno mi zeszła, ale podobała mi się, bo była różowa. Ja ją teraz wstrząsnęłam, więc nie widać, że ona jest dwufazowa, ale jest dwufazowa. I oczywiście to jest odżywka bez spłukiwania i tak dalej. Mam wrażenie, że ona bardzo, bardzo, bardzo obciąża mi włosy. I poza tym nic z nimi nie robi dodatkowego. Dużo lepiej jakby moje włosy się mają po tym, jeżeli ja użyję zwykłej odżywki ze spłukiwaniem, chociażby z Nivei, tej Diamond Gloss, którą akurat mam teraz, niż jeżeli używam tego, więc no nie jest to coś, co kupię ponownie na pewno.
Kupiłam też sobie, teraz będzie w zasadzie taki cykl produktów, które kupiłam podwójnie. Kupiłam sobie szampon z Fructisa Volume Restructure i to jest tutaj po prostu wielki napis bez silikonu. W sumie nawet nigdy nie zwracałam uwagi na to, czy szampon ma silikony, czy nie. Nawet nie wiem, jak to rozpoznawać, szczerze mówiąc. I wzięłam go po prostu tak, o, żeby spróbować. Ja szampony z Fructisa generalnie lubię. Nie powiem, że nie. Bardzo lubię ich zapach i może nie działają jakichś wielkich cudów, ale po prostu są ok. Natomiast ten faktycznie wydaje mi się, że jest ciut nieekonomiczny, bo ja nie używam go zbyt długo. Nie wiem, czy używam go 2 tygodnie, czy 3 tygodnie max. Już jestem tutaj prawie przy dnie. Ja go kupiłam w zestawie z drugim takim samym szamponem, ale już teraz nie pamiętam dokładnie, ile on kosztował, no bo było to chyba jakoś na początku sierpnia i no niestety Wam nie powiem. Ale wiem, że było to jakoś tak w miarę okazyjnie. Mega, mega okazyjnie to już kupiłam pianki z Tafta. Też mam dwie, tylko bez sensu, żebym pokazywała Wam dwie. Obydwie są takie same. I to jest ta, którą już kiedyś miałam, czyli Silk Touch Ultra Mousse, czwóreczka. I to jest większa o 50 ml pojemności niż miałam poprzednio. Czyli wydaje mi się, że to ma 300 ml. No nieważne. W każdym bądź razie była promocja w Realu, że kupowało się jedną piankę, to drugą można było kupić za 1 grosz, więc w sumie za dwie pianki zapłaciłam 15 zł. Wydaje mi się, że całkiem niezły deal. No i kolejne produkty, które kupiłam, też dwa od razu i też nie dziwcie się, one są takie same, pomimo że opakowania mają różne. Mianowicie są to dwa dezodoranty z Nivei i one są tak naprawdę identycznie, tylko to jest chyba nowsze opakowanie, a to jest starsze. Tak przynajmniej wyglądają. Starsza wersja po prostu layoutu. Być może. One nie były w zestawie, ja sobie po prostu wzięłam dwa, bo one z tego co pamiętam kosztowały albo 7, albo 8 zł, więc opłacało mi się bardziej wziąć dwa takie niż wziąć jeden chyba Nivea Pearl. On był za 16 zł, jakoś tak, też już teraz nie pamiętam, ale wiem, że po prostu zdecydowałam się na to wyjście jako bardziej ekonomiczne. I ostatnia rzecz, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, to jest lakier do włosów i lakier też jest z Nivei. To jest czwóreczka, Extra Strong, czyli dość dobre utrwalenie, wersja Volume Sensation. I on kosztował 10 zł. I powiem Wam, że ja jestem z niego mega zadowolona, bo wychodzi na to, że wszystkie lakiery, których ja poprzednio używałam, to w zasadzie była tylko mgiełka, one nie utrwalały nic. Na początku wydawało mi się, że to jest całkiem fajne, bo niby kasku nie lubię mieć na głowie, ale z drugiej strony, jeżeli chciałam mieć jakiś tam kosmyk włosów w danym miejscu, to chciałam, żeby on tam został, a nie za chwilę był z powrotem gdzieś indziej, tak? Z tym lakierem na szczęście wszystko jest ok, naprawdę jestem z niego zadowolona, więc bardzo Wam go polecam. Z podnoszeniem to tak wiecie, z moimi włosami, zresztą moje włosy są bardzo oporne, jeśli chodzi o jakiekolwiek próby podnoszenia ich, tapirowania i w ogóle, więc na to się nic nie poradzi, żaden lakier ani nic innego nie da sobie z tym rady. Ale poza tym lakier naprawdę bardzo, bardzo, bardzo w porządku i polecam Wam go serdecznie. No i cóż, to jest wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy haul i w ogóle zakupy w tym miesiącu. W przyszłym miesiącu haul będzie wyglądał już troszeczkę inaczej, bo plany mam takie z deczka bardziej, że się tak wyrażę, burżuła, <laughs> jak ja to mówię, i nie chodzi mi, broń Boże, o markę kosmetyków, tylko będą to produkty już takie, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla Was, może dla niektórych to jest normalne, dla mnie nie. Będą to produkty takie, które zawsze chciałam mieć i z troszeczkę wyższej półki, chociaż nie do końca. Po prostu produkty, które bardzo chciałam mieć, a nie są one zbyt dostępne. Mam nadzieję, że jednak moje plany się ziszczą w przyszłym miesiącu i wszystko się uda. No więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie w dniu dzisiejszym. I mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenie, bo przed nagraniem tego filmiku stukłam swoje lusterko z Ikei do malowania się i nie wiem po prostu co ja teraz <laughs> zrobię. Tak się zdenerwowałam, że szok, no ale dobra. Będę musiała wymyślić coś innego. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, przesyłam Wam buziaczki. Pa, pa!